Wygłodniali detektywistycznych wyzwań? Jeżeli tak, to mam nadzieję, że obejrzeliście już pierwszą część, w której omawiamy dziewięć fantastycznych gier, które z łatwością dostarczą wam wielogodzinnej rozrywki. A jeżeli już jesteście po, to zapraszam was do kolejnego zestawienia, w którym odkryjecie kolejne gry, które pozwolą wam spenetrować wasze dedukcyjne supermoce. Mało która gra detektywistyczna oferuje nam proceduralnie generowane lokacje. Z tego też powodu Shadows of Doubt znacząco wyróżnia się na tle pozostałych opisywanych tu produkcji. System tworzy zresztą nie tylko układ miasta i wygląd mieszkańców, ale również powiązania towarzyskie, miejsca pracy, rutyny dnia codziennego N P C ów, a nawet charakter pisma, dzięki czemu każde śledztwo jest inne. Akcja gry toczy się w alternatywnej, inspirowanej latami osiemdziesiątymi metropolii, której społeczność funkcjonuje w skomplikowanej rzeczywistości alternatywnego dwudziestego wieku. Sedno rozgrywki stanowią morderstwa losowo popełniane przez obywateli. Naszym zadaniem jest rozwikłać, kto był sprawcą. Shadows of Doubt wymusza kreatywność i nieszablonowe myślenie. Nie znajdziemy tu podążania za wytyczonymi znacznikami. Gra nie prowadzi za rękę, wymagając łączenia poszlak na dedukcyjnej tablicy śledczej, samodzielnego przepytywania mieszkańców, włamywania się do mieszkań, hakowania komputerów czy przekupywania informatorów. Działanie na granicy prawa może jednak sprowadzić na nas kłopoty. Kiedy na tapet wjeżdżają gry z zagadkami, trudno pominąć łamigłówki rozwiązywane przez najsłynniejszego detektywa popkultury, a w przygodówkach z jego udziałem od lat już specjalizuje się studio Frogwares. Najwcześniejsze odsłony serii o Sherlocku Holmesie mogą trochę już odstraszać przestarzałą grafiką i czasem niezbyt intuicyjną rozgrywką. Z kolei te najnowsze powoli coraz trudniej traktować jako kryminały z prawdziwego zdarzenia, bo twórcy stopniowo upraszczają zagadki, ale The Awakened trafia w punkt. Sprawa, którą zajmie się genialny detektyw, z godziny na godzinę nabiera rumieńców i ani się obejrzymy, a już śledzimy niebezpieczną sektę na mrocznych bagnach Luizjany czy przemykamy po korytarzach posępnego szpitala psychiatrycznego. Okazuje się też, że uniwersum wykreowane przez Lovecrafta doskonale komponuje się z twórczością Artura Conan Doyle'a. Szaleństwo kultystów i chłodna logika najlepszego detektywa w historii świetnie się uzupełniają, a gra powinna przypaść do gustu fanom każdego z tych twórców.
Kupując Apollo Justice Ace Attorney Trilogy, musicie liczyć się z tym, że w wasze ręce wpadnie nie jedna najlepsza gra detektywistyczna, a aż trzy takie pozycje. I nie używamy tego wyrażenia na wyrost, gdyż wydana niedawno kompilacja lekko odświeżonych pierwszych odsłon popularnego cyklu prawniczych point and clicków oferuje mnóstwo zawartości, świetną narrację intrygi oraz, co najważniejsze, pobudza do działania szare komórki. Remastery są co prawda nieco leniwe i brakuje polskiej wersji językowej, jednak oryginalne części broniłyby się i bez żadnych poprawek. Tym bardziej, że jeszcze do niedawna nie dało się w nie zagrać na współczesnych sprzętach. A I The Somnium Files to cykl oryginalnych, interaktywnych kryminałów z pogranicza gatunku visual novel i przygodowych gier detektywistycznych. Stworzona przez Spike Chunsoft i wyreżyserowana przez Kotaro Uchikoshiego, znanego z Zero Escape, seria od debiutu w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyróżnia się nietuzinkowym podejściem do zagadek, nieliniową wielowątkową fabułą oraz specyficznym, nieco absurdalnym poczuciem humoru. Gra opiera się na śledczych sekwencjach inspirowanych klasycznymi przygodówkami point and click, ale często wychodzi poza ich ramy, wrzucając gracza w zakręcone, rozbudowane zagadki ze snów. Tutaj każdy wybór i interakcja mają znaczenie, bo cała akcja toczy się pod presją. Na znalezienie odpowiedzi mamy tylko sześć minut. W L A Noire mamy wszystko, czego można by oczekiwać od klasycznego kryminału. Detektywa weterana w fedorze, przesłuchania, pościgi i rozdzierane przez gangi miasto Los Angeles przełomu lat czterdziestych i pięćdziesiątych. A to wszystko przy akompaniamencie jazzowych kawałków. Najmocniej tytuł ten zasłynął z drobiazgowo odtworzonej mimiki twarzy przewijających się postaci, która jest jednym z kluczowych elementów podczas przesłuchań. Każdy przecież wie, że kłamstwo można wyłapać na podstawie jednego nieopatrznego drgnięcia powieki albo nerwowego uśmieszku. Przyjdzie nam rozwiązać ponad dwadzieścia angażujących spraw o różnym poziomie skomplikowania, czasem splatających się ze sobą w większe intrygi, wymagających również nieraz użycia argumentów w postaci pięści. To gra kryminalna o potężnym, gęstym klimacie, obowiązkowa dla każdego fana filmów noir. Jedną z najnowszych pozycji na naszej liście jest gra ekskluzywna na Nintendo Switch, zatytułowana Master Detective Archives Rain Code. Debiutancka produkcja studia Too Kyo Games to miks visual novelki i gry akcji, kładąca mocny nacisk na prowadzenie śledztw. Najpierw więc biegamy po lokacjach w poszukiwaniu dowodów, a później wkraczamy do labiryntu tajemnic, gdzie mierzymy się z tak zwaną manifestacją tajemnicy w nieco bardziej dynamicznych pojedynkach. A jeżeli chcecie dowiedzieć się o tej pozycji czegoś więcej, zerknijcie do recenzji napisanej przez jednego z naszych redaktorów. Opisywana gra detektywistyczna bardzo przypadła mu do gustu. Link znajdziecie w opisie. Return to the Obra Dinn to ditherpunkowa perła od twórcy Papers, Please. Wcielamy się w inspektorkę firmy ubezpieczeniowej, a naszym celem jest ustalenie losów przeszło pięćdziesięciu ludzi, którzy, zgodnie z dokumentami okrętowymi, w tysiąc osiemset drugim roku ruszyli w stronę przylądka Dobrej Nadziei na pokładzie statku kupieckiego Obra Dinn. Naszym głównym narzędziem podczas tego śledztwa jest zegarek kieszonkowy, który w konkretnych miejscach umożliwia nam cofnięcie się w przeszłość i spojrzenie na zamrożony w czasie nieruchomy wycinek jakiejś historii. Na podstawie tego, co wówczas usłyszymy i zobaczymy, będziemy odtwarzać całą opowieść o losach Obra Dinn oraz ustalać wysokość należnego ubezpieczenia oczywiście. Uderza jakość realizacji. Postacie są świetnie zaprojektowane i rozróżnialne mimo minimalistycznej ditherpunkowej stylistyki, a aktorzy podkładający im głosy robią doskonałą robotę, co ma niemałe znaczenie dla naszego śledztwa. To jedyny w swoim rodzaju tytuł, inny niż pozostałe gry detektywistyczne z tego zestawienia. Z samej ciekawości warto po niego sięgnąć, a potem cóż? Potem Obra Dinn sam nie pozwoli nam opuścić pokładu, aż nie odkryjemy, co stało się z ostatnim z pasażerów. Disco Elysium to pozycja, która trochę z zaskoczenia szturmem zdobyła serca fanów jako jeden z najlepszych izometrycznych er pe gów ostatnich lat. Zachwyca właściwie wszystkim, począwszy od strony wizualnej przez świetny voice acting i fantastycznych bohaterów, a na niesamowitej, wielowątkowej i nakreślonej z rozmachem historii kończąc. Zwraca uwagę poziom dopracowania. Każda choćby najmniejsza decyzja podjęta podczas rozgrywki będzie miała znaczenie, czy to dla rozwiązywanej przez nas sprawy morderstwa, czy dla samego policjanta, który w gruncie rzeczy jest kłębkiem problemów osobistych. Ta gra detektywistyczna powinna spodobać się każdemu, kto lubi ciekawe zagadki, ale również umiejętne światotworzenie oraz angażujące opowieści. Zatem podsumowując naszą dwuczęściową serię, możemy potykać się w sądzie w pasjonującej visual noveli, możemy szukać mordercy jako niepokorny detektyw na ulicach Los Angeles czy Tokio, a możemy z kartką i długopisem w dłoni oglądać dziesiątki nagrań, z których sami spróbujemy wywnioskować rozwiązanie sprawy. Gra detektywistyczna ma wiele oblicz, ale są pewne elementy niezbędne i to właśnie one łączą te tytuły, do których nadal, mimo upływu lat, warto sięgnąć. Zagadki muszą być umiejętnie skonstruowane i pozbawione losowości charakterystycznej dla niektórych starszych przygodówek point and click, a historia, w trakcie której będziemy je rozwiązywać, musi kipieć od emocji, wprowadzania barwnych, ciekawych bohaterów i musi posiadać satysfakcjonujący finał.
A co dla Was jest jeszcze istotne, kiedy decydujecie się na gry z elementami kryminalnymi? Jakie tytuły widzielibyście w takim zestawieniu? Dajcie nam znać w komentarzach. A w międzyczasie pamiętajcie o odwiedzaniu porównywarki G G kropka deals, subowaniu i do zobaczenia już niedługo.